Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Cześć, zapraszam do drugiej części podsumowania wydarzeń ze świata A I. Jeśli nie słuchałeś pierwszej części, cofnij się koniecznie o jeden odcinek. Kolejny wątek dotyczy Perplexity A I. Firma znalazła się w centrum sporu prawnego, kiedy The New York Times oskarżył firmę o naruszenie praw autorskich przy wykorzystaniu treści redakcyjnych do tworzenia podsumowań. Perplexity broni się, twierdząc, że korzysta wyłącznie z indeksowania treści, a nie ich kopiowania. Sprawa ta otwiera szeroką debatę na temat prawnych granic w wykorzystaniu generatywnej sztucznej inteligencji. Wynik tego konfliktu może wpłynąć na przyszłość współpracy między mediami a firmami A I. Wśród największych postępów technologicznych minionego roku warto wyróżnić rozwój generatywnych systemów wideo A I. Modele takie jak Kling, Minimax i Runway umożliwiły tworzenie wideo z niemal fotorealistyczną precyzją. Jednym z najbardziej oczekiwanych wydarzeń było wprowadzenie modelu Sora przez OpenAI, który wprowadza A I do generowania filmów na niespotykanym dotąd poziomie. Technologia ta eliminuje wcześniejsze ograniczenia, takie jak deformację ruchu czy nienaturalne światło, a także oferuje zaawansowane sterowanie ujęciami i stylem wizualnym. Dzięki tym innowacjom generowanie wideo A I zyskało nowe możliwości w branży filmowej, reklamowej i rozrywkowej. Niestety, póki co model ten nie jest dostępny w Unii Europejskiej, a więc i u nas, chyba że użyjesz V P N-a. Kiedy mówimy o przyszłości, warto wspomnieć, że Amazon i Microsoft inwestują w wykorzystanie energii jądrowej do zasilania centrów danych A I. Te innowacyjne podejścia mają na celu zmniejszenie wpływu działalności technologicznej na środowisko, jednocześnie zapewniając stabilne źródła energii. To rozwiązanie może zrewolucjonizować sposób funkcjonowania dużych centrów obliczeniowych. W medycynie sztuczna inteligencja odgrywa coraz większą rolę, wspierając lekarzy w diagnozowaniu chorób i projektowaniu nowych terapii. Modele A I analizują dane genetyczne, pomagając identyfikować rzadkie choroby i przyspieszając procesy, które wcześniej trwały miesiącami. To pokazuje, jak głęboko sztuczna inteligencja przenika do życia codziennego, przynosząc realne korzyści społeczeństwu. A I pomaga również odkrywać nowe leki i ma coraz szersze zastosowanie w obszarze medycyny.
Automatyzacja wspierana przez A I zmienia również przemysł i logistykę. Roboty zasilane sztuczną inteligencją stają się standardem w magazynach i liniach produkcyjnych, zwiększając wydajność i obniżając koszty. Podobne zmiany widzimy w edukacji, gdzie A I wspiera nauczycieli w tworzeniu materiałów i personalizowaniu nauki dla uczniów. Nie można pominąć postępów w generowaniu obrazów, gdzie modele takie jak Midjourney czy DALL-E osiągnęły nowy poziom realizmu. Dzięki temu A I znajduje coraz szersze zastosowanie w przemyśle kreatywnym. Równocześnie Anthropic wprowadziło funkcję Artifacts, umożliwiającą lepszą analizę dużych plików tekstowych w środowisku pracy z A I. To narzędzie pokazuje, jak A I dostosowuje się do potrzeb użytkowników, ułatwiając codzienne zadania. Unia Europejska przyjęła nowe regulacje dotyczące sztucznej inteligencji, które mają na celu zwiększenie bezpieczeństwa i odpowiedzialności w projektowaniu systemów A I. Przepisy te mogą stać się wzorem dla innych krajów, wskazując kierunek, w którym powinien podążać rozwój tej technologii. Te działania podkreślają, że innowacje muszą iść w parze z odpowiedzialnością. To już wszystko w tym podsumowaniu. Jak mogłeś usłyszeć, świat sztucznej inteligencji rozwija się w zawrotnym tempie, przynosząc zarówno nowe możliwości, jak i wyzwania, którym musimy sprostać. Od zaawansowanych modeli generatywnych przez zmieniające rzeczywistość aplikacje, po rosnącą odpowiedzialność za etyczne wykorzystanie A I, miniony rok pokazał, że technologia ta nieustannie redefiniuje nasze życie. W nadchodzących miesiącach z pewnością czeka nas jeszcze więcej przełomów, o których będziesz mógł posłuchać w moim podcaście. Dziękuję, że go słuchasz i zapraszam do kolejnych odcinków. Wybacz też, że nie zawsze udaje mi się opublikować codziennie nowy odcinek. Podcast robię hobbystycznie i po prostu nie zawsze się wyrabiam. Cześć!
Masz tu A I codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.